No to lecimy do ostatniego chyba świata. Przynajmniej na razie. Którędy się tutaj, tutaj wychodziło? Tam. Czyli do P S dwa. Lecimy teraz. Trzeba było zrobić, że P S jeden, P S dwa, P S trzy, P S cztery, no ale... No nie są one podpisane, który świat jest do czego. No ale okej. Czyli teraz to. Autostrada, Autostrada S S D, no to bardziej P S pięć. P S dwa by było. Tą muzykę akurat znam stąd. Ona była, bardzo mi się podobała, bardzo w głowę wchodziła. Muzyka stąd. To ona chyba jest później. S S D. To będzie śpiewane. To wygląda trochę jak Crash jakiś. Mapka w Crashu. Późniejsze te mapki. Co to zrobi? Katapulta jakaś? Coś nowego. Co tam zrobić? Okej. Oj, teraz ruszam padem. Nie mogę być trafiony w nic. I zium na ziemię. A tam co było u góry? O, coś tu jest. Oj, nie mam pojęcia. Nie kojarzę tej gry. Jakieś jabłka. To brzmi jak lata osiemdziesiąte jakaś muzyka. Dobra, to dalej. Ej, co tam było u góry? Oj, coś tam było do zebrania. Źle lotnią wleciałem. A obawiam się, że może być artefakt, więc... Resetujmy poziom. Żeby nie robić go później znowu, bo zgaduję, że to jest artefakt albo puzzle w ostateczności. A że to był początek mapy, no to lepiej zresetować. No i tym razem znowu lecimy, tylko tym razem muszę wylądować u góry. Tak, muszę tam wylądować, żeby we mnie nic nie przywaliło zarazem. Oj! Dobra, spadnij w dół.
Sorry, bocie. Muszę górą lecieć. Jeśli już spadnę trochę niżej, to nie polecę do góry znowu. Muszę jak najbardziej górą lecieć tam. Nie, one chyba nie mogły mnie uderzyć. No i dobra, tym razem doleciłem. I czym to jest? Czy to artefakt, czy to puzzle? Na pewno jedno z dwóch. Artefakt. Yy, do bazy, jo? To jest. Kontrolę baz. Pobawmy się w quizy. Teraz podobną grą jest chyba wiedza do potęga na playu, która jest bardzo, bardzo droga, bo jest z cyfrowej dystrybucji usunięta. Przez to chodzi po polsku za jakieś dwieście złotych pudełkowa edycja. A czasem ją ludzie wystawiają za jakieś dwie dychy, więc no, idzie ładnie dorwać. Choć jak ja bym bez researchu sprzedał jakąś grę, to też pewnie bym za tyle wystawił. Znaczy może nie dwie dychy, ale z pięć bym wystawił. To i nadal było zajebistą okazją do kupienia dla kogoś. Co tam jest? A propos S S D. S S D. Dobra, nie biorę tamtego pieniążka, lecimy tu zobaczyć, co jest. Dobra, i czym to będzie? Oh no! To był nowy rodzaj moba. Halo. Oszukane. A no ja tutaj będą platformy. Próba numer dwa. Fajnie, że ona automatycznie podlatuje do takiej wysokości, żeby to zebrać dał się. Tam jest chyba Final Fantasy, jak dobrze widziałem, mieczyk. Zrobiony jako Graal. Dobra, siedzi. I czym to będzie? A, to jest chyba droga dalej. A, bo tu jest ten. Do kręcenia, czyli będzie jakaś wyskocznia czy coś. Co miało być? No to jest miecz z Final Fantasy na pewno. Tyle to wiem. Choć też nigdy w żadnej nie grałem. Tak jak większość kultowych gier. Dlatego kiedyś trzeba je nadrobić. I powoli je nadrabiam. Bardzo powoli, ale nadrabiam. Dobra.
Oj, prawie uderzyłem w jedną. I leci! Kolejny puzelek do kolekcji. Czy to jest piramidogłowy? Czy to jest... Chciałem powiedzieć... Boże, jak się nazywało? Zapomniałem nazwy gry, a chcę w nią zagrać. Yy... Nie Alan Wake. Jak to się nazywa? S S D... Jezu, zapomniałem serii. Najdroższej serii gier praktycznie, która istnieje. Bo na każdą konsolę, czy na P S jeden, czy na P S dwa, czy na P S trzy, czy na P S P, gry z tej serii chodzą po sto, dwieście, trzysta złotych w zależności od stanu i tak dalej. Silent Hill. O. Nie grałem nigdy w żadnego Silent Hilla. Jak będę miał nowego kompa, to chcę kupić sobie tą dwójkę. Choć obawiam się, czy nie będę wybity z rytmu, grając w drugą część gry, nie znając pierwszej ani żadnej innej odsłony. Ale wyglądało zajebiście. Taki klimat mocno Resident Evilowy był. Dlatego chciałem w to zagrać. To jest Angry Birds? To było coś innego. Dobra. Most. To zabrakło mi jednego artefaktu i jednego puzzla. Pytanie, czy będą dalej, czy ominąłem wcześniej gdzieś. No na razie tu nic nie widzę, więc miejmy nadzieję, że będą tam przy rakiecie. Ratchet tam jest, już widzę go. Lombaksowe uszy widać. A gdzie Clank? Where is Clank? A, Clank ma ple- na plecach, dobra, nieważne. No i jest. S D... S S D... Mówię, te muzyczki są zajebiste. To jest droga dalej? Żeby była znajdźka. Chyba znajdźka. Artefakt. No pad do P S dwa, DualShock dwa. Nie miałem chyba DualShocka dwa nigdy. W ręce. Nie trzymałem nigdy takiego pada. To co to będzie? Nie znam nazwy. Wiem, o jaką grę chodzi, ale nie znam nazwy. To jest na V R gra.
Na Playu, na V R-ze jest. Bez V R chyba też się dało w to grać, ale na V R-ze na pewno jest. No zapomniałem nazwy. Znaczy nie zapomniałem nazwy, tylko nie znam nazwy tego. Jakbym zobaczył okładkę, to bym powiedział, że to jest to, ale z nazwy nie znam. No dobra, jeden puzzle mi zabrakł gdzieś. Jeszcze. Pytanie, czy będzie on w rakiecie tam u góry gdzieś, czy... Tutaj. Na krawędzi może znowu? Ratcheta też mam do nadrobienia sporo części. Mam ograne na odcinkach i live'ach dwie, czyli dwa tysiące szesnastego roku Ratcheta, jo, chyba. Tego na P S cztery jedynego, który wyszedł. I Rift Aparta, który był zajebisty. Czekam na kolejne części. Ale jeszcze D S P S trójki bym chciał ograć. Noxusa, trylogię. Chciałbym na filmie ograć Size Matters. Size Matters. Jak to mówiłem zawsze. Czyli grę też z mojego dzieciństwa właśnie z P S P. To była główna gra, w którą grałem na P S P. Bardzo, bardzo dużo razy ją przechodziłem. W kółko i w kółko i w kółko. To była w ogóle moja pierwsza styczność z Ratchetem i Clankiem, jakakolwiek. Bo wtedy YouTube tak średnio. Oglądałem w ogóle YouTube'a. Znaczy, nie wiem, no dobra, na pewno był YouTube wtedy, ale to były całkowite początki YouTube'a wtedy. No mówię, na komunie dostałem, czyli w ilu wieku? ośmiu lat? dziewięciu to jest? To był dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty? To była jedna z pierwszych gier, którą miałem na P S P. Nie pierwsza, ale jedna z pierwszych. Jaskinie buforowania tam są. Gdzie mój puzzle? Halo. Zapomniałem kolejnego puzzla? Gdzieś tu może jest. Jak tu nie ma, no to bywa. Zagram wtedy jeszcze raz później. Nie będę teraz restować specjalnie. Ale szkoda. Nie widzę tu nigdzie go. Dobra, to lecimy w kosmos. Poszukam tego puzelka po zakończeniu tej mapy. Znaczy, tych map. Chyba że tu będzie gdzieś. Ej, yo. W płocie. Dobra, chyba nie ma. No to lecimy. To jest kulka znowu? Lubiłem kulki. A nie, to jest coś nowego, dobra. Latanie. Porywają go.
Zobaczmy, czy czegoś tutaj nie ma po boku planszy. Dobra, to jest ściana na pewno, przez którą się nie da przelecieć. Ale może gdzieś tu niżej jest coś. Dobra, tu jest sama ziemia. Teraz zobaczmy drugą stronę. S S D. S S D. Nie no, nie widzę nic. Raczej niczego nie ominąłem. Na razie na jednym silniku lepiej latać. Na dwóch. Żeby nie lecieć aż tak szybko. To już jest na pewno lepsze. To kojarzy mi się trochę z levelami, z pływaniem w wodzie. Bo jakby dali tutaj wodę, to nie wyglądałoby to dziwnie. Znaczy wyglądałoby, bo jestem w kosmosie, ale no... To mogłyby być jakieś podwodne jaskinie. By pasowało. Ale lepiej się to lata niż w pływa-, w poziomach pływaniem. Gdzie jest droga dalej? Pytanie. Znajmy, że w górę mam ciągle lecieć, więc lecimy w dół. Jest puzzle. Kolejna jakaś gra. Nie mam pojęcia, czym to może być. Mogę sobie stanąć? Mogę. Nie wiem. Nie kojarzy mi się kompletnie z niczym ta gra. Znaczy kojarzy mi się jedynie z tą grą na telefony, z takim samochodem się jeździło. Można było ulepszać różne rodzaje pojazdów. Ale to nie jest to, bo to nie jest gra Sony i nie ma tutaj samochodu. Znaczy, nie musi być to gra Sony, ale na konsolę mi chodzi konkretnie. Pamiętam, że w tamtą grę sporo grałem. To była gra, w której najdłużej grałem na telefonie czy tablecie. Chyba. Ląd muszę odpalić. Co się stanie? Uuu, artefakt. Multitap, czyli to samo. Ja mam rozumieć, co tam było, że można więcej podpiąć kontrolerów? No spoko. Mówię, z P S dwa nie miałem nic styczności. S S D... A szkoda, bo tam sp-, sporo największych marek się rozrosło. God of War'y, Jak and Daxtery. Może to nie jest duża, mega duża marka, ale no, Naughty Doga, kolejna marka. Chciałem powiedzieć, nie, The Last of Us nie było. No ale God of War na przykład. Santa Monica. Gierki. Coś pewnie będzie na dole. Let's see. Kolejny puzelek.
Teraz zbieram niektóre gry na P S dwa. Na przykład Harry Pottery po polsku sobie zbieram. Które są dosyć bardzo drogawe. Znaczy, drogie jak na gry na P S dwa. No i zależy też jakie, bo Kamień Filozoficzny i Komnata Tajemnic to są kwestia czterystu złotych w polskim wydaniu. Nawet w angielskim to jest kwestia chyba dwieście coś złotych. Ja mam yy, Więźnia Azkabanu. No i gdzie jest droga dalej, a gdzie nie jest droga dalej. Ja mam yy, Więźnia Azkabanu, Czarę Ognia, która niestety nie działa, ale mam polskie pudełko, bo osoba pozwoliła mi zostawić. Dlatego jedynie jak znajdę grę w polskim, no to mogę zostawić, bo tam jest instrukcja, jest gra, okładka. Dobra, zgaduję, to jest droga dalej. To jest teraz dalej w kosmos. O, tym razem za pierwszym razem siadło. No, spora część yy, serii G T A była, Vice City na przykład, którą też mam w kolekcji. Liberty City było, był San Andreas na P S dwa. Nie był to może rozrost, ale no jedyną częścią, z których wymieniłem, grałem w San Andreasa na kompie. Żadną innym nie grałem. I kolejny artefakt. No, karta pamięci. Lepsza pod każdym względem, oprze się nawet największym y, parapsychikom. osiem mega karta. Kiedyś to były wymagania gier, w sensie pojemnościowe, że nie wiem, gra zajmowała dziewięćset mega. Czy dwa giga, czy trzy, to już było od cholery. Nie mówię tutaj o jakichś mega, mega oddalonych w sensie czasach. Bo tak mogę wspomnieć o grach, które ważyły po trzysta mega, ale no w tych bliższych czasach. Że jeden terabajt to było łohoho i jeszcze więcej. A teraz niektóre gry potrafią ważyć po dwieście giga. A to raczej norma. Za pewnie jakieś dziesięć lat będą gry ważące terabajty. Terabajt na przykład. To osiemset giga. I normą będą dyski pięcioterabajtowe na przykład. W konsolach w sensie chodzi mi konkretnie. Bo w kompie no to może nie norma, ale sporo osób ma takie dyski już. Ja mam w swoim kompie trzy i pół terabajta. Półtorej terabajta S S D i dwa terabajty H D D. Dobra, jak mam to zebrać? A, tutaj będzie mógł pewnie zejść. Nie ma czegoś tu jeszcze? Czyli znowu jeden puzzle mi zabrakł. A, nie, tu jest. I wyjdźmy z tego. I tu na dół będę mógł zejść, dobra. To jednak nie zabrakło mi tym razem. Miło.
No, mam wszystko. No tu będę musiał znaleźć ten jeden. O, kolejne jakieś gry. Detroit. Zastanawiałem się, co to może być. Pierwsza myśl to był Detroit, ale po tych kółkach widzę, że to jest na pewno Detroit. Że jakaś wystawa robotów to jest, myślałem. Ale na pewno to jest Detroit po tych kółeczkach na głowie. Ten jest defektem. O, to jest akurat gra wyjątkowo, w którą grałem. S S D. I będę jeszcze grać, bo muszę wymaksować sobie tą gierkę. A tylko raz ją przechodziłem. Jaka tym razem mapa? Kosmos danych. S dwóch naraz. Mm, Devil May Cry? Mega mi się podobał trailer na P S pięć tej edycji. Jak oglądałem pokaz. Na tyle mi się spodobał, że aż chciałem w to zagrać. Nadal chcę mieć to w kolekcji. Ten Special Edition. Takie ciarki czułem oglądając ten trailer. A żadną w Devil May Cry żadnego jeszcze nigdy nie grałem. Hej! Fajerwerkę zrobiłem. O, tam jest jakiś secret, uznajmy. O, puzzle. Niemiło. Przynajmniej nie ominąłem go. No i to będą ostatnie dwa artefakty. Główne, bo jeszcze no w tamtym są cztery. Takie poboczne. Pium. Chyba wtedy hajs mi nie poleciał, nie? Dobra, co to jest? To jest Little Big Planet? Nawiązanie? Czy nope? Hmm. Bo coś będę tego potrzebować, żeby to rozwalić. Choć tak. Bo jakaś fajerwerka uderzy w to. Więc zobaczmy do góry. Albo jakąś moc zaraz dostanę. Nową. Wipeout? To nie jest Wipeout. Wipeout nie był w kosmosie. Ale no... Statki, wygląd mi się kojarzy ich. Zobaczmy, czy czegoś tutaj zaraz nie dostanę. Żeby tamto otworzyć.
To tu jest nadmuchanie, zobaczmy, co to otworzy, co to otworzy. Dawaj, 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 dawaj! Satelita! Tam kolejna platforma, ale wait, gdzie jest droga dalej? Dobra, tam jest, zgaduję, droga dalej. No to wejdźmy na satelitę i zobaczmy, co tam będzie. Biedny. Meteorem! Mogę rozwalić meteor? Artefakt! Płytka! Bot. To jest ta gra, o której mówiłem, że nie wiem, czym to jest. To była w zeszłym poziomie. Błękit to nowa czerń? Dobrze przeczytałem? Tak, to nowa czerń. Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Na pewno coś, co jest na... Nie wiem. Zamiast bot napisu. Ale na pewno w to nie grałem nigdy. Wydaje mi się, że nawet nie oglądałem. No nie mam pojęcia, do czego to może nawiązywać. Może mam z wysoka zeskoczyć na to po prostu. Albo jest jakieś mocne uderzenie w ziemię, ja o tym nie wiem. A tak. S S D... Zajebisty dźwięk pukania w szybę. Hmm. Bojący się bocik. Tam jest droga dalej. Ej, tu jest dynamit. Może tym dynamitem da się jakoś. Poza znalezionym puzzlem? To, no nadal nie wiem, co zrobić z tamtym. Hmm. Pójdźmy aż do drogi, do której można wrócić. O, tu jest szyba. To może dostanę jakąś moc tym tutaj. Mogę, będę mógł zacząć rozwalać. A jakaś gra na pistolet. Co to jest? Coś jak łuk? Nie wiem, z wybuchowymi strzałami? Albo minigun. Dobra, na razie użyjmy miniguna na dole.
Dobra, i do czego to było? Artefakt numer dwa. Kamerka do P S dwa. Kamerka EyeToy. Babcia też się będzie dobrze bawić. To tak one były reklamowane. Żeby zachęcić, znaczy EyeToy, EyeToy T P były właśnie, żeby zachęcić osoby, które nigdy w życiu nie grały w gry do grania. Zap-, zapoznania się z nimi. Nie wiem, na ile to się sprawdziło, ale tak z tego co pamiętam, było to reklamowane w tym stylu. To nawet gry dla osób, które nigdy w życiu nie miały pada w ręce. A właśnie minigana. A on ją nagrywa. Nie widziałem tej kamery. No czyli to po prostu jest nawiązanie do jakiejś gry na V R-a. Lecim! Destrukcja! Rozwalmy wszystkie rzeczy, które są do rozwalenia w tej grze. Ej, bo zaraz tu umrę. Uwolniłem was. Nie ma za co. Może coś tu jest do zestrzelenia? Coś nic nie widzę. Rozwalmy sobie wszystkie szyby. Potem się może da przejść. Gdzieś. Do jakiegoś sekretu. Nawet pieniążkowy secret to będzie ok. Tu jest ten kamerzysta. Kolejna fajerwerka. No i spoko, fajny secret. Nawet jeśli pieniążkowy tylko. Wszyscy? No to odpalmy fajerwerkę. Wyrzućmy pistolet. Mam linę. Pytanie, czy nam nie będzie potrzebny też minigun, że nie będę mu-, nie będę musiał się wrócić zaraz. No teraz się już nie wrócę.